Siemanko, Bandura, Aspiratio Crew, Hot sixteen Challenge. Yeah.
These beats are so fresh.
Hot sixteen Challenge. Wchodzimy w tą scenę z buta, ha, pod kołami, gumę miele.
Ej, nie widziałem tego, czekaj.
Przybył łowca głów, a, mam wenę i tak wiele punchy, że marzysz tylko znów o nich. Przejmujemy teren, wchodzę w nową erę, sparzysz się, co, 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 co cię boli? Co cię boli? Dobrze wiem, że boli cię dupa, bo żal cię ściska, rzucić nazwiska.
dwa czternaście. Poznański rap kropka com. <laughs>
Po co? Oni mają do rapu zbyt duży dystans. Nie dojadą tutaj nawet na stopa. Zaprasza ich tylko Ewa Drzyzga, to jedyna i gościna. Dla mnie to gorsze niż wyzwiska. Pierdolą trap, ich płyta to pierdolona hipokryzja. Jebać różowe polo ze stójką kobra, do tego wersu się nie przyzna. Scena milczy, scena wie, niech skurwysyny zjedzą mnie. Przecież wiesz, jestem w grze, przybijam pięć, to nie
Nie no, ale ten beat to wyczarowali dobry, nie?
get, kto wkurwić nas zbyt często. Patrz, jak robi to pod ziemię, pod leci z ciebie, bo o tobie nikt nic nie wie. O, robisz pod siebie, ja jestem pod niebem. Mamy zgłoszenie, by kilku M C sprowadzić na ziemię. O, Aspiratio Crew, crew, haha. Aspiratio Crew, leci tak na spru, haha. To pełen las i chuj, chuj, haha. Przybył łowca głów, głów, suko.
Co ty piszesz, kurwa, Maciek X D, yfl, kurwa, drugi? Weź.
Właśnie tak. Chciałbym nominować Śliwę, Aspiratio Crew, Tychę, Fatum i Słonia. Łup, łup.
Ile miał wtedy lat? Pewnie tyle, co ja teraz. Łup, łup. Łup, łup.
Elon Musk typy Beat.
<laughs>
Challenge.
Nie no, dobry ten beat.
Yeah. Siemanko, Bandura, Aspiratio Crew, Hot sixteen Challenge. Yeah.
These beats are so fresh.
Hot sixteen Challenge. Wchodzimy w tą scenę z buta.